Rzeka przecina miasto jak palec mokry piasek, jak szkło w palcach piasek, jak szkło palec. Brzeg zaczerwienił się, gdy dziewczyny wystawiły do słońca brzuchy i pośladki. Kąpią się w makach, płatki kapią z palców, kolan i ramion, wiatr topi czerwcowe łzy. Ale kiedyś unosił wianki, ale kiedy to było? Dryfuję spokojnie i wiem, dlaczego się zmieniłam. Przyszedł czas, co uwolnił mnie od słów i spojrzeń. Taki czas snuje się, jakby nie miał nic do zrobienia, a jest co robić. Można zbierać szyszki w parku, przedrzeźniać kosa, odpocząć przy trytonie, pociągnąć bezkarnie za ogon, spłoszyć gołębie przed katedrą, a potem zgubić się, jak jaskółka między kamieniczkami. Zabłądzić, by nikt nie znalazł nawet piórka. Stać się siostrą chmury, kroplą deszczu. Przyszli, żeby zobaczyć poetę i co zobaczyli? Zobaczyli człowieka siedzącego na krześle, który zakrył twarz. A po chwili powiedział: szkoda, że nie przyszliście do mnie przed dwudziestu laty. Wtedy jeden z młodzieńców odpowiedział: nie było nas jeszcze na świecie. Przyglądnąłem się czterem twarzom, odbitym w zamglonym lustrze mojego życia. Usłyszałem z bardzo daleka ich głosy czyste i mocne. Nad czym pan teraz pracuje? Co pan robi? Odpowiedziałem: nic nie robię. Dojrzewałem przez pięćdziesiąt lat do tego trudnego zadania, kiedy nic nie robię, robię nic. Usłyszałem śmiech. Kiedy nic nie robię, jestem w środku. Widzę wyraźnie tych, co wybrali działanie. Widzę byle jakie działanie.
Przed byle jakim myśleniem. Byle jaki Gustaw przemienia się w byle jakiego Konrada. Byle jaki felietonista w byle jakiego moralistę. Słyszę, jak byle kto mówi byle co do byle kogo. Byle jakoś ogarnia masy i elity. Ale to dopiero początek.